Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, no obiecałem Wam, że będzie trzeci sezon Duda Kontra Szafrański Making of. I teraz pierwsze, najważniejsze zadanie. Rozkminić, jaki samochód będę budował. Przyjechałem do NEO Garage, bo tutaj znalezienie motoryzacyjnej inspiracji powinno być dosyć proste. Skoro ma być niemieckie, skoro ma być tylnonapędowe i kultowe, to myślę sobie, może taka B M eczka. O, zobaczcie, szóstka. Piękna, naprawdę piękna fura. Może coś, co stoi tam kawałeczek dalej. O, tam gdzieś daleko widać Mercedesa. No, nie wiem, naprawdę powiem Wam szczerze, nie wiem, to jest bardzo trudny temat, dlatego pomyślałem sobie, że w sumie dlaczego by nie? Czasami Vox Populi, czyli głos ludu, można spytać przypadkowo spotkanego przechodnia, który ogląda, zobaczcie, jakie piękne czerwone Ferrari, piękne czerwone Ferrari. Więc zapytajmy się przypadkowego przechodnia, co on by wybrał, wiedząc, że muszę zbudować tylnonapędowe, kultowe, niemieckie. Przepraszam cię, drogi przechodniu, przypadkowy całkowicie, jakbyś mi powiedział, co ty byś zbudował pod hasłem kultowy niemiecki tylnonapędowy?
Przypadkowy. No na pewno nie Ferrari.
To nie, chociaż <laughs> nie, mało niemiecki.
Nie niemiecki. A kultowy, tylnonapędowy, nie niemiecki. No ale popatrz, no mamy Mercedesa. Proszę, e, przepraszam. Jako przypadkowy przechodnik, proszę pana, bym powiedział, że można zbudować Mercedesa, który jest kultowym, e, tylnonapędowym e, samochodem, tudzież e, jakieś B M W, Garbus.
O, Mercedes. Garbus na przykład. Garbus. Tu piękna B M K sześć stała. Kozak.
O, tak, tak, święty Graal.
Taki kozak naprawdę.
E, Porsche, ale to chyba z tego, co doczytałem w mediach i na pudelku, to nie macie takiego budżetu.
Pokaż, gdzie mu tu mamy Porsche? No niestety, Pudelek bardzo też na, ocenił i... No nie, nie ma, nie ma. Chociaż Porsche to...
Nawet był, po, był, poruszony, był poruszony temat yy, na pudelku, czy Dudę i Szafrańskiego będzie stać na Porsche w tym programie, bo podobno są kultowe niemieckie.
O.
Wszyscy jednogłośnie odrzekli, że nie. Także stąd wiem, jako przypadkowy przechodzień.
No właśnie, podobno nie, ale ja bym... Myślę, myślę, myślę sobie, że wiesz, może jakby to Porsche... Dlatego myślałem, że może nie Porsche, może Garbus, bo to niby Porsche, tak troszkę się...
Tak, to jest taki, taki semi-Porsche.
<laughs> Tak, tak, bardzo, bardzo semi mało Porsche.
No ale tutaj znowu Mercedes, tutaj znowu Porsche, tutaj znowu B M W, tam znowu B M W, tam znowu Mercedes.
O. I to przepiękne B M W.
B M W no to yy, chyba króluje Mercedes i B M W widzę, ale Garbus jest fajnym pomysłem.
Garbus jest fajnym pomysłem, ale te B M W, Mercedes, nie, nie wiem, co Grzegorz będzie budował, bo to jest pytanie.
Jest kultowy. Ja też nie wiem, co Grzegorz będzie budował.
Kiedyś, kiedyś widziałem, że zbudował pięknego Fiata Coupe na przykład.
Tylnonapędowy, kultowy, ale nie niemiecki.
Był nie był mało niemiecki, to fakt.
<laughs>
No nic, to ja bardzo dziękuję serdecznie za tą krótką ankietę i pójdę chyba...
Ja dziękuję bardzo, mi było miło pana poznać, panie Przemku. Jestem pana wielkim fanem i regularnie oglądam pana wszystkie programy.
Bardzo dziękuję. Jest... <laughs> Jak to...
Ja po rączki całuję, panie Przemku, naprawdę.
Jest pan moim idolem, proszę pana.
Tak,
<laughs> Trzymaj.
jest pan moim idolem.